Potem wojna. W rodzinie naszej były... Ja, ja nie, oriento, nie orientowaliśmy się my dzieci w sytuacji, ale w każdym razie musieliśmy, mama się coś buntowała, musieliśmy się przeprowadzać do cioci Zosi Stopkównej Marcinowskiej,
Mhm.
do, do drugiego domu. To znaczy były jakieś konflikty.
Czyli babcia jednak nie akceptowała tego, co dziadek robił, czyli tej koncepcji Gorenfolku.
Nie akceptowała i, i, i absolutnie.
Mhm.
I myślę, że nawet no, wyrażała to w jakiś sposób, między innymi, że z tamtego domu przeprowadziliśmy się do cioci, my dzieci i Marysia, mama. No i przede wszystkim nie wzięła tej kenkarty góralskiej, co nie było łatwe dla ojca, który przecież w tym działał.
Mhm.
No, co jeszcze mama?
Babcia była wyjątkową osobą, prawda?
Przed wojną, przed wojną moja mama chodziła do szkoły do czterech klas.
Taką.
To znaczy była taki system, chyba dwa lata chodziło się do jednej klasy i skończyła klasę czwartą. Było to i tak wielkim bohaterstwem, bo nie miały dzieci butów, ani nie miały dzieci ubrań, a stąd trzeba było iść bardzo daleko do Kościelisk, trzy kilometry ciężkiej drogi pod górę poprzez tam potoki, bo sama chodziłam jeszcze później na nogach do Kościelisk, do szkoły. Ale bardzo ważnym elementem edukacji Marysi było to, że uczyła się tkać. Uczyła się tkactwa w warsztacie państwa Brzozowskich i rzeczywiście te kilimy opanow- pro, robotę z kilimami opanowała znakomicie. I potem, po wojnie, kiedy została sama, właściwie bez y, środków do życia, z, z, właśnie z tego się utrzymywała w Cepelii.
Mhm.
Mm, jeszcze przed wojną mm, mama opowiadała, że Pracowała w Pięciu Stawach u wujka Andrzeja.
W schronisku.
W schronisku opowiadała o tym, jak Stryjeński przychodził i wołał z daleka: Mocarno, <laughs> zagraj. Mama była bardzo muzykalna i bardzo ładnie śpiewała i grała na organkach. No i właśnie takie były tam um, rozrywki i przyjemności, jak, jak Karol Stryjeński tam przyszedł. To wiele razy mama o tym mówiła. Poza tym on pracowała też w dworcu tatrzańskim w czasach, kiedy ciocia Kapucha, ciocia Zosia Krzeptowska prowadziła ten dworzec.
Mhm.
Stąd, stąd duże znajomości jakieś takie sympatyczne, które przetrwały lata.
Towarzyskie. Mhm.
No, przez cały czas właściwie, przez całe życie Marysia prowadziła gospodarstwo. Najpierw u dziadków, prawda, u, u, u swoich rodziców, potem jak babka Krzeptowska przeniosła się do, do tego nowo wybudowanego dla niej domu, to, to um, Marysia tam, moja mama tam y, miała razem ze swoim bratem Władkiem przede wszystkim y, prowadziła to gospodarstwo. No to się wiązało z codziennym dojeniem krów. Y, nie było to przy naszym domu, tylko tam właśnie na ulicy Zaryckiego. No i trwało to i trwało. I to, to, to się <laughs> objawiało faktem, że myśmy jak wstawaliśmy rano do szkoły, to już było po wojnie, to zawsze był garnek kawy, zawsze było świeży chleb, zawsze byliśmy bardzo pod tym względem zadbani przez moją mamę. Pod każdym względem zresztą. Chodzili z wujkiem Józkiem.